Dzień dobry bardzo. Jest sobota, a my w pociągu. To oznacza tylko jedno, kolejny wypad w teren. Dzisiaj atakujemy Węgierską Górkę, zobaczymy. Nie mamy konkretnych planów, także nie wiemy konkretnie, gdzie pójdziemy, co będziemy robić. Także czas i miejsce <laughs> pokaże. Także do zobaczenia potem. Nam zostało jeszcze jakieś pół godzinki drogi. No hej, hej. My już dotarliśmy do Węgierskiej Górki, także teraz udajemy się w kierunku rzeki Soły. Tam myślę, że jakieś szybkie śniadanko zjemy na wiatkach, a później zobaczymy, jak się nasze plany potoczą. O, tyle zostało z wiatki. Fakt faktem, że dawno tu nie byliśmy. Kilka lat temu. Ale była naprawdę fajna, zadaszona wiatka. Obok miejsce na ognisko. I widzę, że zostało tylko miejsce na ognisko. O, tutaj, tak jak ten prostokąt, to normalnie była drewniana wiata, ładna, zadaszona. Zostały ławki. Aha, i chyba resztka drewna spalona, jakaś paleta. O! Nowoczesny bushcraft. Palety palimy. No nie fajnie. Okej, zdecydowaliśmy się na czerwony szlak. Tam dalej w tamtym kierunku są forty obronne, ale dzisiaj sobie je darujemy. My natomiast udajemy się spokojnym krokiem gdzieś tam w stronę Glinnego. Mówię, byliśmy tu tyle razy, że nie zależy nam stricte na zaliczeniu konkretnego wierzchołka, natomiast na spacerze, jak znajdziemy jakieś fajne miejsce, które uznamy, że będzie fajne na jakąś posiadówkę, to się zatrzymiemy po prostu.
W tej chwili minęliśmy już wszystkie zabudowania możliwe i wkroczyliśmy już w las. Jak widać, temperatura szybko zweryfikowała nasze ubrania. Pogoda mocno pozytywnie nas zaskoczyła. Także wiadomo, wysiłek fizyczny plus brak wiatru i temperatura plusowa spowodowały, że w momencie zaczęliśmy zrzucać kolejne warstwy swojego odzienia. Ale jest naprawdę fajnie. Nie spodziewaliśmy się, że w połowie grudnia może być tak fajnie ciepło.
Przekroczyliśmy 800 metrów nad poziomem morza. Zaczął wiać już trochę taki chłodny wiatr, dlatego na razie póki co chociaż opaska na głowę. Przy wysiłku fizycznym i tak się wydaje, że jest ciepło, ale żeby głowy nie owiać. Powiem tak, siły są, chęci są, tylko kondycji brak. Zadyszka niestety. Jeszcze mój katar całoroczny daje się we znaki. Ale zobaczymy. Może uda się dojść do celu, jaki sobie obraliśmy. A jak nie, to chociaż spacer przyjemny po górskim lesie. Także do zobaczyska. Dobra. Jest pierwsza panorama, pierwszy konkretny punkt widokowy.
Hej, to jest takie miejsce trochę szczególne dla nas, ponieważ w maju 2007 roku, jak dobrze pamiętam, gdzieś mniej więcej w tym miejscu zgubiliśmy szlak. Byliśmy wtedy młodzi, piękni, <laughs> ale przede wszystkim nieodpowiedzialni i nieprzygotowani. Schodziliśmy ze szczytu Baraniej Góry. Była gdzieś tam godzina, nie wiem, 22 bodajże, po 22. Oczywiście bez latarek, bez mapy, na pół wyładowanymi telefonami. Dodam, że telefonami bez internetu, bez mapy GPS. No i właśnie gdzieś tutaj pokrzaczyliśmy szlaki. Zamiast zejść w dół czerwonym szlakiem, to poszliśmy wyrębem drwali. Tam wydawało się, że prowadzi szlak. Ścieżka wydawała się jakoś tak dziwnie prosta. Także przestrzegam właśnie przed taką nieroztropnością, ale jednak człowiek się uczy na swoich błędach, a nie na cudzych. <laughs> Także my dalej do przodu. Herbatka idzie. Herbatka. Herbatka, herbatka. O, dokładnie co jakiś czas są takie rozwidlenia dróg. Także idąc po zmroku łatwo się pomylić. Nie mając latarki, nie widzi człowiek oznaczenia szlaku. Także, no niestety, właśnie tak w ten sposób zbłądziliśmy kiedyś. Normalnie niekończąca się opowieść.
No już pomału chyba jesteśmy. To łyse pole z suchymi patykami to zdecydowanie jest Glinne. No, ciekawy efekt tam się robi. Słonko już coraz niżej niestety. <laughs> Także chyba też długo się nie będziemy rozsiadywać. Chyba dosłownie coś zjemy na szybko, ciepłego i będziemy chyba lecieć w dół. Ale pięknie. Naprawdę.
Dzisiaj sobie na obiad zaserwujemy hamburgerki. Wczoraj zmieliłam jeszcze wieczorem mięso wołowe, przyprawiłam, żeby się już dzisiaj z tym nie bawić. Także zeżremy. <laughs> W takim hamburgerze to nabierzemy sił na powrót.
Nie ma to jak dobry hamburger z wołowinki na rozgrzanie. Ale obiadek z takimi widokami. Nie spodziewaliśmy się tego dzisiaj, że będzie aż tak fajnie. My tutaj zeszliśmy ze szlaku głównego. Tam za górką leci ten główny szlak do Węgierskiej Górki. Także kilka osób słyszeliśmy, jak przechodziło, ale raczej nas tutaj nie widziała. Także chyba w sumie mało przypałowo. Dymu też na szczęście tak wysoko nie szedł dzisiaj z kuchenki, także raczej pozostaliśmy niezauważeni.
Także podział obowiązków małżeńskich nastąpił. Żona gotuje, mąż sprząta i wszyscy zadowoleni. Ten typ kuchenek ma jeden plus. Można sobie ogrzać łapki. <laughs> No, słonko zaszło, już się chłodno robi faktycznie, także w drodze powrotnej będzie trzeba chyba zarzucić coś więcej na siebie. A tu się jeszcze herbatka zagotuje i będziemy wygaszać kuchenkę. Ale się pogrzeć jeszcze chwilę. Tam miasto już całkowicie pokryte we mgle, także słonko zaszło. No i <clears throat> dużo wskazuje na to, że będziemy wracać już zupełnie po ciemku, także latarki zdecydowanie się przydadzą. Także zobaczymy, jak ten powrót nasz do domu będzie wyglądać. My jesteśmy dokładnie tutaj. Glinne, 1034 metry. I z powrotem czerwonym szlakiem do Węgierskiej Górki. Tutaj się nic nie złapało dzięki temu. Nic się nie przepaliło. Także dla bezpieczeństwa zawsze warto mieć coś takiego ze sobą. No hejka, jest 15:30 tam z hakiem. Także my już pozbierani, gotowi do drogi. Zjedzony obiadek, miło spędzony czas, ale niestety <laughs> trzeba się zbierać do domu na pociąg. Jeszcze długa droga, zanim dojdziemy do Węgierskiej Górki, a później jeszcze prawie 2 godzinki pociągiem do Katowic. Także dzionek udany i jeszcze zobaczymy, co się uda nagrać po drodze, ale niebo jest po prostu kapitalne. Także dzięki serdeczne, na razie póki co i może jeszcze się uda coś nagrać, będzie coś widać, to się nagra. Także do zobaczenia, hej.
Okej, my już dotarliśmy do Węgierskiej Górki. Zresztą w dole słychać już rzekę Sołę i widać tam oświetlony mostek. Także nam zostało dosłownie kilkanaście minut do peronu, do pociągu i wracamy do domu. Także dziękujemy serdecznie za uwagę i za to, że z nami byliście. Do miłego, do następnego. Hej, pa!